Cześć w kolejnym odcinku. Chciałem zacząć od nowej tury, ale Kartagina mi to uniemożliwiła, bo zaatakowali nas. E, zrobili to kompletnie, e, moim zdaniem, bez pomyślunku, bo zaatakowali siły, które są na ziemi. Zanim dojdą, to ich nasi rozwalą. Więc sobie ich rozwalmy, a co? Mamy Wiktory. Oni są naprawdę rozwaleni. Zapraszam niewolników. A teraz ich pięknie dojedziemy. Bo oni uciekają w tą stronę, tak. A my zaatakujemy ich z tej strony. O tak. Więc uciekną gdzieś tutaj. Więc nawet jeżeli uciekną, to jest po nich, więc jest super. Bo ta jednostka, jak teraz tych zniszczy, to czekamy znowu na kogo?
Between friends, the gift of gold is often taken to be a sign of deep.
Czekamy na... Nawet ze Spartą możemy sobie pozwolić na e, deala. E, oczywiście czekamy na piratów, ale na piratów już będziemy przygotowani, mam nadzieję, bo jak rozwalimy tych piraci sobie gdzieś do nas tutaj przypłyną bliżej, to ta jednostka już jest na tyle mocna, że damy radę. Może wreszcie nauczę się grać na morzu na tyle dobrze, żeby samemu te walki prowadzić tak, jak prowadzę je na, na lądzie. Ale nie można też wymagać wszystkiego. Przychód mamy niezły. Do tego wszystkiego cały czas sakujemy tą Syrakuzę. Znaczy teraz kilka tur nie sakowaliśmy jej, ale myślę, że zaraz już w kolejnej turze na przykład już będziemy. Może nie w kolejnej, ale za dwie tury. Eee, Kartagina odnawia siły. Jeżeli rozwalimy... Zobaczymy, jak bardzo zniknie ich siła, e, jak rozwalimy tą armię. I ten, i Pompeja też.
No man can stop me.
Okej.
Spears are yours.
O, o. Dobra. Czyli Scytianie e, mają e, ulepszone formacje, ulepszone jednostki. Scytianie to domyślam się, że są barbarzyńcy, tylko że pytanie, czy ci bliżej, ci czy dalej. Na razie nas to na szczęście dużo nie interere, bo z nimi nie walczymy.
At your service.
A w poprzednim odcinku odrzuciliśmy pomoc bandytów, więc loyalty innych partii nam rośnie. Fajnie. Ten nas wykrył, z tego co widzę. Tu znowu idzie jakaś armijka. Dildo, przepraszam, Dildos. Faithful.
How May I swift and silent, a shadow among shadows.
A ty sobie wejdź tutaj w krzaki
On the road again.
i spróbuj się ukrywać na razie. Nie, no gdzie? siedemdziesiąt dwa procent, że negatyw. No to nie za bardzo.
My skills are yours.
Nie za bardzo mi się to widzi. Ale na razie sobie tutaj upgrade'ujmy, e, Barbarę. Dobrze, Syrakuzy tutaj dadzą, dają radę. Może jeszcze Syrakuzy będą, ale szybko ich wtedy, szybko ich wtedy otrząśniemy z tego, że mogą w ogóle mieć tutaj jakąś armię.
Ready for battle! We hunger for battle.
Kurde no, ten przejął całą inicjatywę w ogarnianiu jednostek i przez to, e, nasz tutaj Primus Inter Pares się nie odnawia.
Commander. Ready for orders. At your command. Get to it, men!
Więc zróbmy tak, powiedzieliśmy. Cofnijmy się na razie do Rzymu nim.
One blessed garrison. It is an honor to...
Trudno. Syrakuzy muszą przetrwać bez naszego najazdu na razie.
We hunger for battle. Ready for battle.
I tak, ci tutaj są ogarnięci.
Ready for orders. At advance.
Tym damy to, to, to i to. Na razie.
Make haste, men.
W tym momencie tych, tych połączmy. Mamy jeszcze jedno miejsce. A jak połączymy teraz wszystkie jednostki, to i tak wyjdzie jeszcze jedna mniej. Tak, wspaniale.
Commander, march.
Więc ci i ci zapraszamy.
Make haste, men.
A pan, e, pan szanowny,
Ready for battle. Look to the defenses.
niech się wzbogaca w jednostki, a was, e, wyposażymy w najlepszą jednostkę, jaką mamy, konnicę.
We hunger for battle.
E, Okej, najlepszą, najlepszą, najlepszą ze względu na to, że e, missile damage shots per minute, ammunition, melee defense, e, ammunition, nie, to not inter ammunition. Dobra, zrobimy sobie tak, tych. Kurde, już nie możemy? A, bo to Patrici. Okej, czyli to są naprawdę takie porządne jednostki niby. Ale chwila, która z tych jednostek jest lepsza? Niby ci są lepsi. Ale ci mi się wydają tacy bardziej noble. A, dobra. A co jeszcze? Kurde. Musimy tutaj dać czadu.
Yes.
Pokazać, że to Rzym.
We hunger for battle.
Dobra.
Czy tutaj w ogóle czegoś brakuje w zimę? Nie, jest ok. O, jak sobie radzicie? Nieźle. I niech tak zostanie.
Make haste, men!
Eee, patrol.
March until your feet
Super. Teraz wy też tutaj się spatrolujcie.
ready for orders.
Czy już w ogóle damy czadu? Damy czadu już po całości. Znaczy i tak oni uciekną.
Steady as we go. Yes. Leave none alive!
Nie uciekają. Wspaniale. Zapraszamy. Zapraszamy, dziękujemy za przybycie na nasze morze. Bierzemy sobie niewolników, jak zazwyczaj. Panów zapraszamy tutaj do patrolu.
Your orders? Returning to land. Faster, damn you all!
Cieszy mnie to.
What do you wish of me?
Fleet reporting.
Dobrze. A wy? A wy co? Wy na razie się ogarnijcie.
Easy into port.
I zrobimy jeszcze jedną ciekawą rzecz z wami. Dobra, mamy dwa miejsca, więc dajmy jedną taką. O, i co, jedną mocniejszą? Bez sensu. Jedną taką dajmy. A, nastać nas na razie. Na razie jesteśmy bogaci. Okej. Dobra, wiemy, co tu się mniej więcej dzieje. Ci zaraz będą się wbijać tam. Tam, czyli tutaj. Mhm. Zobaczymy, czy sobie poradzą. Nie sądzę, ale nawet jeżeli to ich osłabią, a wtedy te jednostki pięknie się tam wbiją.
Ready for battle.
Tak.
At once.
Dawajcie tu. Kurde, trochę daliśmy ciała.
You will march till your feet bleed.
Ale zróbcie tak. Dobra. Eee, kto?
Commander.
Wy. Dobrze. Co wam możemy jeszcze zaproponować? Eee, a proszę bardzo. A jeszcze jeden. Na razie nie. Teraz dajemy wam coś a propos jednostek. Dobrze? I tak już jesteście tak dowaleni też nieźle. Jak prawie jak inner, e, primus inter pares. Okej. Dobrze. Kartagina idzie tutaj. Widzimy, co się dzieje. Fajnie. Widzimy, że na razie mniej więcej tutaj nie ma jednostek, chyba że płyną wodą.
No i właśnie to jest problem, nie? Że nie widać
Perhaps and
z tej wody. Nie, nie chcę z wami. Nie chcę z tym, chociaż później im zaproponujemy Defensive Islands, jak weźmiemy e, jak weźmiemy tylko za, nie za kasę. To przestaną nam zawracać gitarę. Okej. A, zobaczymy, co się dzieje w Mediolanie zaraz. Ciekaw jestem, jak oni ich tam traktują. Dobra, znowu mamy jakiś conflict of orders. Eee, bez powodu plebsi uważają, że płacą, płacą za dużo podatków. Super. Wszyscy uważają, żeby zmniejszyć, znaczy i uważają, żeby zmniejszyć im te podatki. Kurde. Jak zmniejszymy, to zmniejszą się te. <laughs> Okej. Czy możemy sobie pozwolić na to, żeby, e, żeby zmniejszyć podatki? Bo jesteśmy, no. Mm. To dobra. Będzie dobrze. Mam nadzieję. Jakby co, mamy trochę armii tutaj na uspokojenie.
It is an honor to serve Rome.
Dobrze, cieszę się. Pięknie to rozegrała ta nasza armijka. Ciekawe, co by się zadziało, jakbyśmy do nich wleźli. Gdyby ci zaatakowali ich, to my wtedy mamy taką możliwość. Od razu ich walniemy. No a jak?
Ty tutaj ogarniaj, co tu się dzieje. Dobra.
Ready for battle.
Wy już jesteście prawie gotowi.
Ready for orders, Commander.
Eee, znowu też do ataku. Super.
Ready? Make haste, men.
Wy róbcie więcej tej konnicy.
At your march.
Kogo by teraz jeszcze? Nie mamy dużo do wyboru.
Come, fight for Rome.
Więc zróbmy to tak. Eee, przydałyby się w sumie jeszcze jakieś takie bardzo szybkie jednostki. O, speed cztery, speed cztery, a jest coś szybszego niż cztery na piechotę? Hmm. Dajmy też supply wagon.
Ready for orders.
Okej.
We hunger for battle at once.
Okay. Wy idźcie tutaj i też się ogarniajcie. Tak. Będziecie mi potrzebni niedługo na pewno. Co wy, co wy tu możecie mieć? Nic specjalnego. Co, jedną konnicę dam? A, dam.
Rome needs good fighters.
Dobrze. Okej. Dobra. Dobrze. A, mamy technologię. Coś my tutaj odkrywali. Coś odkrywali. Odkrywali chyba to. Więc teraz, z tego co pamiętam, mieliśmy chyba odkrywać to. Ale czy mamy jakieś szóstki? Kurde, mamy piątki. A zróbmy piątkę. Tak, zróbmy tą piątkę. Okej. Czy ktoś nas... Oho, odkryliśmy tych, którzy nas też na pewno uwielbiają. A właśnie, rozwaliliśmy Kartaginie armię na morzu. Nic to nie dało. Znaczy, nic nie widzę w ogóle, żeby coś dało. Dobra, lecimy. Lecimy. Ciekawe, czy to jest armia, czy... Na pewno. To jest na pewno admirał. Nie armia. Ten tutaj.
Masalia. Masalia, wy tam musicie dawać czadu, mnie bronić. Barbarzyńców nie będę wspierał, ale jesteście spoko.
Will you not give our people?
No, I will not. Barbarzyńcami to trzeba zdecydowanie. No. Aj. Okej. Na ile? osiem. No, no, nieźle. Nieźle.
It is an honor to serve Rome.
Oho. To oni zaatakowali. Dobra. W takim razie zapraszamy tak panów. E, panów zapraszamy.
We hunger. We take this settlement at your command. For Rome! None will escape!
Świetnie.
Commander.
Panowie niech sobie jeszcze zrobią więcej konnicy. Tylko nie możemy sobie za bardzo pozwolić na to. To co będziemy na grubym minusie? Bez sensu. Dajmy jeszcze jednych.
Are you ready to serve Rome?
A, i możemy jeszcze jedną konnicę. Jednych takich. Też bez sensu. Dajemy jednych tych. Dobra. Panów zapraszamy również tutaj. I w tym momencie zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
To battle!
Czy już się ogarnęliście? Prawie. Dobra.
Get the blockade set up! For death and honor!
I zapraszamy. Eee, jak to będzie wyglądało? Spoko będzie wyglądało. Pyk. Dobra, sakujemy to.
The sea beckons! Ready for orders.
Ale wy dostaliście.
Retreat!
Ciekawe czemu.
Retreat! We hunger for battle.
Wyprawienie za to. Okej. Wejdźcie sobie teraz w tą stronę.
Laying siege to the settlement!
Tak, tak zrobimy.
Your orders?
Dobra, co wy możecie tutaj jeszcze nam zaproponować? Campaign Movement Range. Upkeep mniejszy. I amunicja. Super.
Fleet reporting.
How can I be of assistance?
E, czy to jest admirał? Tak. Generał. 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 Ok.
Ready for orders.
Lecicie na tych.
None will escape. Commander.
Wy tutaj z nimi pójdziecie tam. A wy... Kurde, ciągnie mnie tu jednak, ciągnie. Moglibyśmy wreszcie
How can I be of assistance?
tutaj odpuścić.
As you command, swift and silent as a shadow.
Ale z ciekawości będziemy patrzeć, co tu się dzieje. Niestety nie widzimy, co tu się dzieje. Najgorsze jest to, że z tej strony nie mamy portu. E, te miasto Karalis dałaby nam, czy Alalia, możliwość e, stacjonowania tej armii, e, tej floty w sumie z tej strony, abyśmy też nękali. Chociaż tu też jest nieźle z tego tarasu, to ładnie idzie, ale dobra. Mm. Możemy sobie na to pozwolić? Możemy, ale zróbmy sobie większe e, zapasy jedzenia. A tutaj? Nie mamy. Nie mamy nic takiego. A tutaj? Sekund. A ile mamy? osiem, super. Dobra, tak to zostawmy. E, chyba że jeszcze damy czadu. Możemy sobie na to pozwolić. Tak, okej. Okej, okej, okej. Dobrze.
At your command.
Tak, na to musimy uważać.
Ready for orders.
Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, co Kartagina teraz wykona. No i kogo oni zaatakują? A tych, cofniemy się, mam nadzieję. Tak, cofniemy się. Znając życie, cofniemy się w sam środek czerwieni i da nam jeszcze... Dobra, chociaż tyle.
Pausing.
Myślałem, że nas gonią czymś ogromnym. Okej.
Ale jeżeli oni tutaj gdzieś są i nie uciekli, to my możemy związać znowu walkę, miasto walką. Tak. A jakąś e, flotę im znowu dowalić. Bo nie mamy tutaj może ogromnej przewagi, ale na pewno będziemy mieli. Byleby tylko nie stracić tego admirała. Pamiętać, nie stracić admirała. To jest ważne. Dobra. Chyba a, czas tutaj na nas, czy nie? Kurczę, jednak jak on stoi tutaj w tym przesmyku, o, ta Barbara. O, uciekli. Oho. Proszę bardzo. Czyli Syrakusy <laughs> powstały. Ja piernicie. Okej. To było do przewidzenia. To było do przewidzenia. Powstały Syrakuzy, proszę bardzo. Dobra, niech sobie powstają w takim razie.
Laying siege to the settlement!
Czekaj, czekaj, czekaj. Ty sobie idź tutaj.
At your command.
A ty sobie idź tutaj.
On the move. Your next command? Ready for orders. Get the stakes up.
Okej. Mhm. Gdzie wy jesteście? Tutaj.
It is an honor.
Dobra, wy się trochę ogarnijcie w ogóle.
Going aport.
Jak się chwilę ogarnijcie,
Ready for orders.
to coś wymyślimy jeszcze dla was. Na przykład tutaj i tutaj.
We hunger for battle.
Byłoby super.
At your command, Commander.
Dobra, wyjdźcie.
Ready for further orders. I don't care how tired you
Ogarniajcie tutaj trochę. Chociaż trochę. Jakie wy macie z nami stosunki? Zajebiste na pewno. Te.
Be welcome, and may Hermes bless your words with appropriate speed.
Dobra. Tak będzie zaraz po was.
Już Kartagina zaraz wadam czadu. Ciekawe, czy jak my go damy tutaj na róg, to będzie coś widać.
Treading softly. I cannot and will not.
Że nie musimy wcale być e, tutaj. Może tu możemy też coś ogarniać.
That is beyond even my considerable talents.
Dobra. dwa, pięć, będzie siedem pewnie B C. O, wolno rozpoczynamy tą kampanię, ale to tylko dlatego, żeby uważać, co robimy. Czasami już w tym czasie to jestem tutaj w Kartaginie, Karthadaszt, ale wtedy mam problemy, bo jestem, że tak powiem, wykrwawiony i jeszcze zazwyczaj, nie wiem, coś wpadnę na to, że jedna armia walczy z barbarzyńcami albo z Grekami, to już w ogóle jest wtedy na wesoło. I zamieram na kolejne sto tur. A tak to chociaż mniej więcej mam kontrolę nad tym, co się dzieje. Bo tutaj z Syrakuzami walczyliśmy, przegrali z nami, Kartagina ich zajęła i to Kartaginę cały czas sakowaliśmy. Teraz Kartagina myślę, że odbierze Syrakuzy i znowu walniemy sobie w nich.
Now you have time to joke about my people with your usual.
Kto? O, Syrakuzy. No, ciekawe, jak wy sobie z nami poradzicie. Z każdej strony, ale to jest wasza sprawa.
Gold freely.
Nie, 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 nie. To już bez przesady. Bez przesady. Kto umarł? Kij umarł. No, Siege. Okej. Okay. Natural cases. Okej.
What do you wish of me?
Pompeję odkryli. dwa, pięć, siedem. There was attack Sardinia and try to capture it from the Carthaginians. The Battle of Tendris. Uh, with Marcus Aelius Regulus in command. Okay.
How may swift and silent.
Ci znowu ich bronią. Dobra. To by było na razie tutaj na tyle z naszych działań.
I shall wait for you.
To już bez, bez sensu jest, że my cały czas tutaj stoimy. W miejscu w sumie. Dobra, Kartagina jest tutaj w świetnej formie, widzę.
I swift and silent as a shadow.
Okej. Dobra. Chociaż mniej więcej będziemy wiedzieli, co tu się jeszcze dzieje, co przepływa. Dobra.
We hunger for battle.
Czy ty w ogóle gdzieś przejdziesz? Prawie, że nie. Ale chętnie zaproszę cię jednak tutaj.
That is impossible. Ready for orders.
Wy
Forgive me, but I cannot.
też tu.
Our advance has been halted.
I w kolejnej.
Ready for orders. At your command.
Ta i tak wam zabraknie. Okej. Dobra. Gubernatory.
How can I serve Rome?
Dałem sobie radę.
My wits and words are yours.
Pan też. Dobra, znowu ta sama sytuacja. Nie chcę tutaj się na pałę walnąć, żeby tutaj nie było jakiejś ogromnej armii. Więc będziemy to zrobili znowu na spokojnie. Dobra. Czy mamy z kimś do pogadania? Nie. Więc lecimy znowu na turn. Zima dwa pięć siedem na spokojnie. I dobra, Kartagina przeszła, więc spokojnie mogę powiedzieć, że widzimy się w kolejnym odcinku o nowej turze. Do zobaczenia, cześć.